Dzień dobry moi kochani. Witam panienki przed szklaną szybką na czytaniu horoskopów na miesiąc maj i pierwszy tydzień czerwca. Moje kochane panienki, karta, która dla Was to karta cesarz. Karta mówiąca o tym, że ja, ja i ja. Czyli postaw na siebie, zadbaj o siebie, rób wszystko tak, by dla ciebie było dobrze. Dla ciebie. Bądź trochę egoistą. Cesarz jest egoistą, myśli o sobie, ale jednocześnie też i pomaga innym. Więc u ciebie też to miesiąc pod znakiem niesienia pomocy, rady dla innych. Możesz być zasypywany, zasypywana właśnie takimi prośbami o pomoc, ale pamiętaj przede wszystkim ty. Więc jeśli nie czujesz się na siłach, jeśli masz inne plany, rób to, co dla ciebie, a wszystko inne może poczekać. Miesiąc pod tym znakiem. Jest to miesiąc przeznaczenia, miesiąc, w którym się wszystko zdarzyć po prostu tak musi, jak się zdarzy. Ale to ma przynieść tobie pozytywne, nie negatywne, ale pozytywne rezultaty. Uwaga, możesz być, jak to cesarz, oplotkowany, obgadany, czy oplotkowano, obgadana, bo niestety komuś może być solą w oku twoje szczęście. Początek miesiąca to wydatki. Dużo wydatków na różne cele. Dla niektórych na zdrowie, dla innych na jakieś przyszłe imprezy bądź zainwestowanie w szkolenia. Przede wszystkim są to wydatki związane z zainwestowaniem w siebie, czy to w pracę, czy to w poszerzenie wiedzy, czy to w wygląd. Po prostu wydatki. Początek miesiąca to też kąsanie osób zazdrosnych o twoje szczęście. Środek miesiąca szykują się wyjazdy. Dla jednych dalsze, dla innych bliższe. Wyjazdy służbowe, wyjazdy szkoleniowe, wyjazdy po prostu konieczne do wykonania, czy nam się chce, czy nie chce. To również niekoniecznie wyjazdy dosłowne, ale to też jakby snucie planów przyszłościowych dla niektórych. Koniec miesiąca to oczekiwanie, to spokój, to kompletacja siebie, to podróże w głąb własnej duszy. Dla niektórych wręcz czytanie z ksiąg Akaszy, jeżeli zajmujecie się takimi sprawami. Dla innych swój rozwój osobisty, ponieważ mamy tutaj kartę ermity, pustelnika, a po to pustelnik żyje na odludziu, żeby poznać siebie i siły łączące z naturą, więc dla Was coś takiego. Dla niektórych z Was to po prostu oczekiwanie na coś, na kogoś. <clears throat> Wasze myśli. No, drogie panienki, nic się w życiu tak naprawdę nie kończy, albo w końcu coś się kończy. I teraz tak, uwaga na to, by nie manipulować innymi. To jest to karta diabła. Zobaczcie, ma sznurki i manipuluje kukiełką. Możecie mieć takie myśli, że ktoś tobą manipuluje, albo ktoś wam coś powie, tak jak mówiłam, uwaga na początku na plotki, żeby tym plotkom nie uwierzyć. Dla niektórych to podpowiem, nie poddawajcie się hazardowi, ponieważ możecie w myślach, ja wygram i heja, i tu już snucie planów i dzielenie skóry na niedźwiedziu, no tego nie robić, ponieważ tu wam to po prostu nie wyjdzie. Niektórzy będą mieć czarne myśli, niektórzy po prostu będą kombinować. Czyny. Postanowicie dokonać zmian życiowych. Oczyścicie swoje życie z toksyn, z ludzi i sytuacji niepotrzebnych. Pozbędziecie się tego, co wam już nie służy i nie da. W pracy zrobicie reorganizację, pozbędziecie się tego, czego nie chcecie. To też dokonacie takich zmian. Zmian typowych, bo to, co wam nie służy, nie jest wam do niczego potrzebne, w związku z tym odwalicie. I pamiętajcie, kierujcie się tym, co sami czujecie, czyli postawcie na siebie, nie słuchajcie innych, bo ktoś mówi, a po co to robisz, mógłbyś robić jeszcze i tak dalej. Nie. Jeżeli ty tego nie czujesz, to ci to nie jest potrzebne. Nie czuję? Nie jest mi potrzebne. Po co? Nie powoduje to jakichś pozytywnych myśli. Czy to chodzi o związki, czy to chodzi o pracę, czy to chodzi o sytuacje życiowe. W uczuciach uczucia będą kwitły, pełnia zadowolenia. Mamy tutaj rycerza pucharów mówiących o tym, że czuję się piękny, piękna, czuję się kochany, kochana, wszystko jest cudownie. Osoby, które szukają połówki, mogą kogoś spotkać, ale nie snujcie od razu planów małżeńskich, przypatrzcie się tej osobie.
To taki rozkwit. Zobaczcie, jakie on ma piękne róże, jaki piękny koń tam stąpa w oddali. To coś do mnie biegnie, coś do mnie leci. Ja jestem z tego szczęśliwy i zadowolony. Jeżeli chodzi o finanse, zyski. Zyski, pełnia szczęścia, dobrze zainwestujecie, pozbędziecie się wcześniej czegoś, tu zainwestujecie i Wam będzie stokrotnie to wzrastać. Czy to w pracy jakaś nagroda, podwyżka, czy dodatkowe zajęcie, czy dobra wcześniejsza inwestycja, teraz plany się zwracają. Może zwrot podatku, bo przecież niektórzy już poskładali pity, ale mamy zyski. Jeżeli chodzi o zdrowie, jeżeli ktoś chorował, to w tej chwili następuje poprawa. Mamy kartę świata, wszystko co było się kończy, zaczyna się nowe, więc poprawa zdrowia. Jeżeli ktoś nie chorował, to nie, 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 zaraz nie zachoruje, nie, nie, absolutnie. To nic mu właściwie nie grozi. Mogą być tylko jakieś takie drobne objawy alergiczne, gdzieś tam katarek przez jakiś czas, potem kaszelek, ale nic poważnego. Rada dla Was, <clears throat> as buław, idzie do Ciebie nowe. Posprzątaj wszystko, co do tej pory Ci nie służyło, by się otworzyć na to nowe, które nadchodzi. Działaj, nie czekaj, bo już koniec z czekaniem, pora na działanie. Ostrzeżenie jest takie, nie dziel skóry na niedźwiedziu, nie ciesz się jak dziecko z obiecanego cukierka, bo go jeszcze w rękach nie masz. Czyli jeżeli czegoś już namacalnie nie masz, to nie planuj przyszłości, czyli jakby to powiedzieć, okej, obiecano mi, że będę mieć podwyżkę i ja już ją przeznaczam, wydam ją na wakacje, na to, na tamto. Nie dziel skóry na niedźwiedziu, bo ta podwyżka albo się przesunie w czasie, albo jej nie dostaniesz, bo takie będą warunki, a nie inne. Więc tu ostrożnie z tym cieszeniem się na zapas, robieniem planów na zapas, kiedy jeszcze nie masz tego w swojej garści. Dziękuję ślicznie i do spotkania na czytaniach letnich na początku czerwca.